I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Zagrajmy w Kangurek Kao. Dokładnie tak, moi drodzy, jest to seria długo zapowiadana, ale w końcu jesteśmy, dokładnie tak. Jest aktualnie gra, która ominęła moje dzieciństwo kompletnie, co jest aktualnie dosyć ciekawe, żeby was nie skłamać, przeszedłem tą grę w te wakacje, co były, i strasznie mi się gra spodobała, potem zacząłem grać w dwójkę i nie dokończyłem, choć podobała mi się również, więc no oto i jesteśmy. Jest to aktualnie seria polska platformówka, tak zwany polski Crash Bandicoot, więc no kurde, jazda. Wybaczcie, miałem krótką przerwę, jakby co niestety, jak widzicie, mam w takim okienkowym trybie, ponieważ w momencie, kiedy mam full screen, to gra chodzi słabo, jest, nie wiem, może z 10 pikseli, znaczy tfu, 10 FPS-ów, więc nie wiem, czemu tak jest, no ale tak niestety będziemy musieli grać, więc zaczynamy nową grę. Normalny. <laughs> Okej. Oto i jesteśmy w pierwszym poziomie. Jazda. Nawet nie wiem w sumie, czym się różnią dane, że tak powiem, poziomy trudności. Jeśli ktoś wie i ktoś się na tym zna, to niech napisze, bo jestem aktualnie ciekaw. Ach, jedziemy! Boże, ten soundtrack. On jest cudny, przysięgam.
Okej, lecimy. Było to, że grałem tylko w jedynkę, znaczy jedynkę przeszedłem tylko i dwójkę grałem, ale to nic więcej, nie przeszedłem jej całej. Tak po prostu, tak bardzo uwielbiam tą serię w tej chwili. Mówię, pominęła kompletnie moje dzieciństwo. Kij wie dlaczego. <laughs> Jest świetna. Naprawdę. Siup, co my tu mamy? Mamy checkpoint, tak, ponieważ w tej grze możemy sobie dawać checkpointy w takim momencie, jakim sobie aktualnie chcemy. Giń. Na przykład, o, tutaj mamy w tej chwili checkpoint. Dokładnie tak. Okej, teraz bijemy do tak zwanego bonus poziomu, dokładnie tak, bonus level. I tak, w momencie, kiedy wchodzimy do bonus levela, <laughs> że tak powiem, to jak w tej chwili zginiemy, no to odrodzimy się po prostu od samego początku tego bonus levela. Wow. Więc tak, dostajemy tak jakby mini checkpoint tutaj, osobny, że tak powiem. Ale tak. Okej. Zbieraj tą monetkę. Tutaj łatwo mi się często i gęsto ześlizguje z tego, o właśnie, w taki sposób się to często i gęsto dzieje. Ach, dobra, walić tam tą monetkę. Naprawdę. Wow. To jest miłe. Nie, serio, to jest strasznie trudno. Strasznie, znaczy strasznie łatwo się ześlizgnąć, że tak powiem. Okej, dobra. Tutaj żeśmy przeszli. Okej, dobra. Ostatnia prosta, że tak powiem. Okej. God damn it. Ten uczuć, kiedy bonus level sprawia ci <laughs> takie trudności. Okej, dobra. Idziemy. Jazda. Okej. Jeśli chodzi o aktualnie to, co będziemy robić w odcinkach, to sądzę, że nie będę przechodził danej liczby poziomów, tylko po prostu, nie wiem, będę nagrywał pewnie coś w stylu do 25-30 minut. Sądzę, że tak będziemy to robić. Okej, o właśnie. <laughs> Czekałem na to. Myślałem, że to się nie zrespi czy coś. No było aktualnie dosyć ciekawe. Okej. Giń świnio. <laughs> Co to ma być, że świnie łażą, kurde, z lizakami, goddammit. Okej, mamy one-upka, więc odgryźliśmy się, że tak powiem, po tym jak straciliśmy one-upka, o, w tamtym bonus stage'u. Dobra, tutaj trzeba uważać. Wow. Okej. Jazda, ciśniemy. Ja mam tak jakby przyspieszacz, że tak powiem, jak widzicie, zapierniczamy jak porąbanie. Dobra, walić ciebie, stary. <laughs> Walić te monetki.
Okej. Te znaki zapytania, one nie zawsze są miłe, że tak powiem. Pamiętam, że kiedyś mnie znak zapytania zabił, więc nie polecam. Ale w tej chwili akurat nie przez przypadek w niego wszedłem. Okej, dobra. Siup, siup. Tam sobie postawiłem checkpointa, ale czego gdybym się spierniczył znowu. <laughs> Trzeba, kurczę, być uważnym, że tak powiem. Okej. Da się tu jakoś zapisywać? O właśnie. Sobie zapiszemy. Tutaj ostatnie. Tak będziemy sobie zapisywać co każdy poziom na wszelki wypadek. Dobra, lecimy aktualnie. Zbieraj tą monetkę. <laughs> Okej. Jeśli ktoś, kurczę, nie grał nigdy w Kangurka Kao, to ja bardzo polecam. A jeśli lubicie platformówki, to już w ogóle. Naprawdę jest to świetna platformówka. Zwłaszcza dwójka, jak mam być w 100% szczery. Jedynka jest taka jeszcze, że tak powiem, surowa. <laughs> Że tak to nazwę. Dobra, idziemy sobie tutaj po checkpointa. Dokładnie tak. Bardzo podoba mi się ta mechanika właśnie tych checkpointów, że możemy sobie je dawać kiedy aktualnie chcemy. To jest dosyć ciekawe. To jest niespotykana rzecz, żebym tak wręcz powiedział. No, tam jeszcze coś jest. Po to pójdźmy. Cokolwiek tutaj jest. Tutaj coś będzie? Ano, tutaj mamy taką dorąbaną piąchę, którą możemy strzelać w przeciwników. Jest to nasza broń ostateczna, która de facto w grze nie przydała mi się chyba ani razu. Dobra, postawię tutaj checkpointa, to be safe. Tak naprawdę chyba ani razu mi się to jeszcze nie przydało. Nawet nie pamiętam, na jaki przycisk się to robiło. Giń. Chyba na shift. To ja spróbuję to zrobić... O, tam jest kolejna piącha. Spróbuję zrobić, jak będzie jakiś przeciwnik w przyszłości i będę potrzebował tego. Tych piąch aktualnie jest mało, z tego co pamiętam. O, odrodził się skubaniec. Oj, dobra, na to się obracamy. Na prawy shift, okej, to działa. W porządku. <laughs> Można i tak aktualnie. Z tego co pamiętam też, Kangurek Kao miał takie... Mógł chodzić tak w boki, o właśnie, za pomocą Z i X. To powinno przydawać się do walki z bossami, ale szczerze powiedziawszy też nigdy tego jakoś wielce nie używałem, więc well. <laughs> Dokładnie tak. Tutaj musimy aktualnie uważać, bo jesteśmy nad przepaścią, tak by the way. Dobra, ta świnia. Przysięgam. Okej. <laughs> Okay. Postawmy tu też checkpointa, okej. Tutaj, co ja tu mam zrobić, żeby tutaj wskoczyć? Who knows? Tam mamy coś. Co? Odrodziła się ta świnia. O, to jest coś, o czym zapomniałem. To jest coś, czego nie lubię, jak się dzieje w jedynce, a dzieje się czasami. Nie wiem, czy chcę to brać. Nie, nie, nie. <laughs> A czasami się dzieje niestety, czyli właśnie, znaczy zawsze się dzieje, przeciwnicy się odradzają. To jest niefajne. Tutaj chyba w tej chwili odblokujemy sobie te platformy do tego bonus poziomu, jak mi się wydaje.
Dobra, dobra, zdobądźmy to, zobaczmy. O, dało mi boosta. Średnio przydatne na takie platformy. Bardziej może nas oszukać tą Jezusie, przestań. Okej, dobra. Więc tak, jak mamy to przyspieszenie, jesteśmy niczym, kurde, Sonic Konik. <laughs> Wręcz można powiedzieć, tylko że kicamy. Okej, dobra, można się wrócić za... Co za chamska gra! Nie wiedziałem o tym, że jak wy... Well. Well fuck. Dobra, to jest też niefajna rzecz. Trudno. Tam są monetki. I po nie sobie pójdziemy. Podoba mi się to, że właśnie mamy tutaj taką eksplorację, że możemy sobie pochodzić tu, tu, tam, tutaj po monetki, tutaj po bonus levela, który mnie właśnie wychujał, że tak powiem. Mamy dwa ataki w ogóle, co miałem o tym powiedzieć, piąchami i ogonem. Piąchy to jest tak na bardzo bliski kontakt z przeciwnikiem, a ogon jest na dalszy. Tylko te ataki też nie zawsze chcą działać <laughs> czasami, że tak powiem. Mówię, gra nie jest w 100% dopracowana. Dwójka jest zdecydowanie lepiej dopracowaną grą. Ale i tak czy siak, naprawdę jedynka w moim serduszku po prostu ma specjalne miejsce, naprawdę. Okej, zapisujemy sobie stan gry. I ciśniemy. O, paralotnia. Dobra, tu może być ciekawie, okej. Takie pierwsze gry platformowe z tamtych lat miały coś takiego, że były takie właśnie takie etapy, <laughs> w których mieliśmy dosłownie tylko jeden try, że tak powiem. Tylko raz mogliśmy próbować. O, super. One try, o, może tak to nazwę. <laughs> Czyli po prostu w tej chwili jak wciśniemy się gdzieś w ścianę czy coś, to no sorry, ale zaczynasz od początku. To nie jest coś, co ja jakoś wielce lubię, ponieważ zawsze strasznie się stresuję na takich poziomach. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie idzie nam nie najgorzej, bym powiedział. Okej, dobra. Dobra. <laughs> O! Okej. Jestem z siebie dumny w takim razie. O, to nie koniec jeszcze, żeby było śmieszniej. O, to mi dało hapeki. Mówię, pamiętam, te znaki zapytania też potrafiły czasami, kurczę, zabrać nam właśnie hapeki, co było niefajne. O, mamy checkpoint. Weźmy sobie ten checkpoint. Znaczy, to nie jest wszystko. Ja myślałem, że to będzie wszystko, czy ta paralotnia i koniec. A mówię, poszło nam dobrze, paralotnia za pierwszym razem, więc kurde, jestem dumny.
Wow. <laughs> Tu mamy znak. Mogę go przeczytać czy coś? Mogę go zniszczyć? <laughs> I mean, mogę go zniszczyć. Dobra, z tego co pamiętam, to te przyciski chyba muszę zrobić w danej kolejności. Żeby otworzyć przejście do tegoż przycisku najprawdopodobniej. Bo mi się wydaje, że to musi być chyba w danej kolejności. Ehem, co dalej? <laughs> Tak, dobra, to się już zniża w tej chwili samo z siebie. Dobra, powiedzmy, że zaczniemy od tego. Nie pamiętam niestety kolejności, więc w tej chwili to robię kompletnie na ślepo, że tak powiem. Blind run, kurde. <laughs> Jeśli chodzi o te przyciski. No halo, bo mi się to kurde nie podoba. Dobra, spróbujmy ten przycisk, bo wydaje mi się, że on był pierwszy. Potem to i na końcu to. No i sądzę, że spędzę tutaj <laughs> dłuższy czas, shall we? O! Wcisnąłem dwa przyciski tylko, a jeden jest odciśnięty. To o to chodziło, okej. <laughs> Kompletnie przez przypadek to odkryłem. O tak. Okej, dobra. Keep moving. O, to mi wyszło. I mean, to mi naprawdę wyszło. Dobra, czyli nie opłaca się skręcać kompletnie. Oh well, dobra. Jesteśmy z powrotem tutaj. Dobra, czyli tutaj... Znowu to, dobra. Nie, to było wszystko odciśnięte. To było odciśnięte, a to było wciśnięte. Tak? Nie? O, teraz, dobra, okej. Ech, pyk. Było czas zostawić checkpoint, ale zapomniałem o tym. O tym runie. <laughs> Więc tak, jak najmniej skręcajcie tutaj, ponieważ to może was zniszczyć. <laughs> To skręcanie. Dobra, run.
Niczym kurde Indiana Jones, tylko że on uciekał przed kulą. <laughs> Okej. Easy. Też był chyba taki moment właśnie w tym, w Crashu Bandicoocie, co nie? Przyciski mi się pomyliły. Okej, dobra. Co się od Janie Pawła. Dobra, pyk, pyk, pyk. Gotta go fasty. Okej. Kim ty jesteś, kurde, jakiś człek. Może zdecydowanie mogę zostawić tego checkpointa, kurde, gdzieś. Co tu się odbyło? <laughs> O, one-upek. 1 plus. Dobra. Okej. Okej. Well, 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 well. <laughs> Easy. <laughs> For a win. Okej, zapisujemy sobie stan gry. Jak to zawsze. <laughs> Okej. Teraz mamy poziom pseudo 2D, że tak powiem, w którym się poruszamy dalej w 3D. Więc tak, dosyć ciekawie. Nie powiem. Okej. Co się odbyło? Dobra. Wow! <laughs> Tego się nie spodziewałem. <laughs> Co za pajac? Dobra. To je moje. Dobra, tutaj dalej się już wspiąć nie mogę. Więc spadamy. Dobra. O co tu biego? Siup. Siup. Okej. Easy. A tu co? A, to muszę rozwalić, okej, dobra. Tak właśnie zastanawiałem, co ta ściana tak dziko wygląda. <laughs> Bo trzeba to po prostu rozwalić. Auć, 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 auć. Run, bitch. <laughs> Run. To też mogę rozwalać? A no, mogę. O, dobrze. Hapeki. Okej, to się liczy. Dobra. Dlatego z oczami też mogę rozwalać. Z jakiegoś powodu ten kamień ma oczy. <laughs> Dobra. Siup. Czy ja chcę ten znak zapytania? On może mnie skrzywdzić. Co jest? <laughs> Nie wiem. <laughs> A, okej. Dobra. Okej. Pomijamy niektóre monetki, trudno. <laughs> Spidziulamy w skrócie. Okej. Siup.
Że soundtrack w tej grze jest świetny, naprawdę. To trzeba przyznać Cenedze, <laughs> że kurczę, muzyczka jest dobra. Okej, dobra. Jesteśmy checkpoint, więc użyjmy go. Czemu by nie? Więc mamy jeszcze jeden w tej chwili. Okej. Kit z tą jedną monetką. Dobra, tu sobie poczekajmy, tutaj mamy... Byliśmy bezpieczni. Tak, to ta skała się rozwaliła. A ja wszedłem na jej szczątki. Okej. <laughs> Jazda. Okej. Pajączek. Pyk. Tym razem ogon podziałał. Pyk. Dobra. Ogon jest dobry, jak się nim wymierzy, że tak powiem. Mogę to rozwalić? No ba. Ja bym nie mógł. <laughs> Dobra. Tutaj sobie naciskamy przycisk. Oh boy, platformy, dobra. Checkpoint. To be safe. To już wcześniej mówiłem. Tu mam jakąś dorąbaną big monetkę. Okej, dobra, doskoczyliśmy do niej. Okej, to mamy przyspieszonko i my sobie je weźmiemy. Dobra, te pająki są przerąbane. Okej. Wypad, panie. Uuu, ja mnie. <laughs> Get wrecked. Na ten moment sobie mogę zostawić ten checkpoint. No nie. Tu się będzie odwalać. O fuck. Wolałem nie pytać. O, bo ja zapomniałem, że ja mogę... Przecież, że jak skaczę, to... Ja tam się schować miałem. O. Dobra. Whatever. Się odradzamy, kurczę. Ja zapomniałem o tym momencie, ja mogłem sobie checkpointa właśnie na ten moment zostawić. Dobra. Pająk. Giń. Świnia. Też giń. <laughs> Dobrze. Okej, ja zapomniałem przecież za pomocą skakania, kurde, ciśniemy szybciej. Da. <laughs> Kicamy. Okej. I teraz sobie się tutaj chowamy. Skała nam... Co? Dobra, to jest też coś, o czym warto pamiętać. Jeśli skała się rozwala, jest już w częściach, to nadal może wam zadać damage'a. Bo tak, więc polecam uważać. To jest coś, o czym ja zapomniałem i niestety w tej chwili gra pokazuje mi, <laughs> że powinienem to pamiętać. Dobra. Skaczemy. Teraz, kurde, chowamy się i nie wychodzimy, dopóki się to nie rozpierniczy do końca. Okej, teraz dopiero można iść.
Dobra. Się też ciekawe rzeczy w tej chwili dzieją. Okej. Zbieramy monetki oczywiście. Okej, się obkręcamy się. Mówię, to jest dosyć dziwnie, że gramy w 2D i musimy się obkręcać w 3D, no ale no, oh well. <laughs> To nie jest Sonic czy coś, <laughs> żeby tak easy peasy się zmieniało z 3D do 2D. Z jednej strony szanuję, nie szkaluję, ale z drugiej strony mówię, głupio się steruje troszeczkę czasami. Ja tu mogę przejść i nie wchodzić do końca poziomu, bo tak, a tu mogę też rozwalić. Nie wiem, co tam mnie czeka. Nie mogę rozwalić, oh well. Dobra. Ja tutaj po prostu... O, tak mam doskoczyć, dobra. Coś tu mnie czeka, nie wiem tylko co. Znaczy się śmierć, bo ja spadnę zaraz <laughs> jakoś komicznie. Okej. Po co ja się tu wspinam? Dobra, nieważne. <laughs> Gra mnie wyciupkała, aż tak powiem. No nic, ciśniemy dalej. Okej. <clears throat> Dobra. <laughs> Tutaj mamy prądy jakieś porąbane. Mogę to zniszczyć, to dobrze. Bo tu się zaraz ta pirania odrodzi, o właśnie, za późno. Może jaka peaceful muzyka, przysięgam. Wow, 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 wychodź! Oh boy. Tak, popatrzcie tu na parę śmierci. Mówię, ja już zapomniałem czasami, co się robi w niektórych poziomach. Giń! Ja pierdolę. I tak dalej, więc no, możecie się ze mnie pośmiać czasami. Okej, było trzeba to zniszczyć i w tej chwili jest dobrze, że tak powiem. Co tą monetkę jeszcze? Oh well. Że mówię, jaka peaceful muzyczka, no. Okej. Skaczemy sobie po monetki. Dobra. W porządalu. <laughs> FBI, open up. <laughs> Okej, dobra. Zresztą musiał go rozwalić. O, dobrze, udało się. Tą piranię strasznie z daleka trzeba już atakować, bo ona niestety potrafi się wydłużać, że tak powiem. Więc no. Tutaj coś jest z tyłu? Nope, nie ma nic. Mogę to zniszczyć? No ba... Uf, giń! Świnio. Dobra.
Fuck this shit, I'm out. Nie! Okej, dobra. Nie udało mi się zdobyć tam wszystkich monetek. Well. Ciśniemy w takim razie w tej chwili sobie. Więc bynajmniej fajno. Okej. Też polecam uważać, bo jesteśmy w tej chwili nad przepaścią, więc nie fajnie, bo jak spadniemy, no to troszeczkę dupcia. Zwłaszcza, że kurde spadamy jak Mega Man w poziomie Gutsmana z platform. Co to miało znaczyć? Robię sobie checkpointa za chwilę przed tym. Mam nadzieję, że jakiegoś game overa nie zaliczę czy coś. Że giń. Już tak myślę, czy ja zaliczyłem game overa kiedykolwiek, jak grałem oryginalnie? Znaczy oficjalnie. No, sam jak grałem? Chyba nie. No, żebym ja nie zaliczył czegoś takiego na let's playu, bo to będzie troszeczkę, no, słabo bym powiedział. Dobra, nie przyspieszam na tym prawie, że w ogóle w tej chwili, ok? Będę jeździł albo bez trzymania strzałki do przodu, albo znaczy w górę, albo będę po prostu strzałką w dół jechał, właśnie tak jak teraz. Tutaj trzeba, bo sądzę, że inaczej to się po prostu spada i jest tyłek, że tak powiem. Mało to dynamiczne, ale... Okej, dobra, tutaj też jest zarąbisty skręt po prostu. Dobra. Więc mówię, będziecie mogli się czasami ze mnie pośmiać z moich umiejętności grania w tą jakże cudną grę. Okej. Tak więc ciśniemy. Chociaż nie, wiecie co, bo już jest troszeczkę minut żeśmy dobili, więc sądzę, że skończymy w tym momencie odcinek. Jakże pierwszy. Mam nadzieję, że wam się on podobał. No i tak, moi drodzy. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tegoż pierwszego odcinka z tej jakże nowej serii Zagrajmy w Kangurek Kao, dokładnie tak. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w następnych. See ya!